Wśród łęczyckich łąk i pól, z dala od zgiełku miasta, stoi najpiękniejsza w Polsce świątynia romańska. Jej potężna bryła z absydami i wieżami góruje nad całą okolicą. Archikolegiata w Tumie fascynuje ludzi od dawna. Jest to cudowna, monumentalna budowla, która w przeszłości była świadkiem wielu ważnych i podniosłych wydarzeń w historii naszej ojczyzny. To kolebka polskości, naoczny świadek dziejów od początku istnienia naszego państwa aż po dziś dzień. Warto poświęcić kilka chwil z naszego życia, by poznać miejsce silnie związane z naszymi przodkami i w końcu z nami samymi. Historia obecnej archikolegiaty całkowicie łączy się z założeniem prawdopodobnie najstarszego w Polsce opactwa benedyktynów pod wezwaniem Najświętszej Panny Marii i świętego Aleksego. Była to budowla kamienna, trójczęściowa, od wschodu zakończona absydą. Oprócz reliktów klasztoru benedyktynów, na których wznosi się obecna świątynia, odkryto tu ślady wczesnego osadnictwa. Wiadomo, że okolica Tumu, chętnie zasiedlana przez człowieka na przestrzeni tysięcy lat, ma stanowiska, z których najstarsze sięgają czasów paleolitu środkowego. Kolegiatę wzniesiono w latach tysiąc sto czterdziesty pierwszy do tysiąc sto sześćdziesiątego pierwszego z inicjatywy księżnej Salomei z Bergu, wdowy po Bolesławie Krzywoustym. Budowę archikolegiaty wiąże się również z arcybiskupem gnieźnieńskim Jakubem ze Żnina. Pracę finansował także arcybiskup Jan Gryfita Janik. Świątynię ostatecznie konsekrowano w tysiąc sto sześćdziesiątym pierwszym roku, a na uroczystości przybyli najważniejsi rangą goście: Bolesław Kędzierzawy, Henryk Sandomierski, Kazimierz Sprawiedliwy oraz biskupi krakowski, wrocławski, mazowiecki i kruszwicki. W murach archikolegiaty odbywały się słynne synody łęczyckie, z których pierwszy miał miejsce w tysiąc sto osiemdziesiątym roku, a ostatni w tysiąc pięćset czterdziestym siódmym. Na przestrzeni kilkuset lat kościół padał ofiarą najazdów obcych wojsk. Niejednokrotnie też odpierał ataki dzięki ufortyfikowanej zabudowie.
W tysiąc dwieście czterdziestym pierwszym roku Tatarzy ominęli Tum. Niszczyli go natomiast Litwini w tysiąc dwieście dziewięćdziesiątym czwartym, Krzyżacy w tysiąc trzysta trzydziestym pierwszym oraz Szwedzi w tysiąc siedemset piątym. Kilkukrotnie także kościół płonął. Ostatnie zniszczenia miały miejsce w czasie drugiej wojny światowej. Podczas bitwy nad Bzurą kościół ostrzeliwano. Spłonął wówczas dach, uszkodzeniu uległa wieża północna. Pierwsze znaczne przeobrażenie archikolegiaty miało miejsce pod koniec piętnastego wieku, gdy wprowadzono do jej wnętrza styl gotycki. Zastosowano wówczas między innymi ostrołukowe arkadowanie na emporach, uzupełniono cegłą filary międzynawowe, wydłużono prezbiterium poprzez zamurowanie dwóch par skrajnych arkad międzynawowych, nawy boczne przykryto sklepieniem krzyżowo-żebrowym. W tysiąc pięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku wzniesiono kruchtę północną, mającą zabezpieczać romański portal. W latach sześćdziesiątych i siedemdziesiątych osiemnastego wieku mury świątyni obniżono. Wykrój okien dostosowano do ówczesnej stylistyki. Zmieniono posadzkę i zamurowano empory. Znaczącą przebudowę przeprowadził około tysiąc siedemset osiemdziesiątego drugiego roku królewski architekt Efraim Schreger. Nadbudował i przykrył hełmami wieże zachodnie, wzniósł szczyt zachodni, poszerzył część okien. Nad nawą główną rozpostarł pułap dekorowany gipsaturą. Na początku dziewiętnastego wieku władze pruskie dokonały kasaty kapituły łęczyckiej, w wyniku której archikolegiata stała się kościołem parafialnym. Bogate historyczne wyposażenie świątyni uległo rozproszeniu. W pierwszych dziesięcioleciach dwudziestego wieku stwierdzono pęknięcia w murach kościoła i dlatego w latach trzydziestych podjęto prace zabezpieczające. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku odbudową świątyni kierował Jan Koszczyc-Witkiewicz. Pracom przyświecała konieczność wzmocnienia statyki budowli nadwyrężonej działaniami wojennymi oraz program przywrócenia stylistyki romańskiej zarówno w bryle, jak i w charakterze wystroju wnętrza.
Szczególna wartość budowli tkwi w wystroju i wyposażeniu jej wnętrza. Pierwszoplanowe miejsce w historii plastyki romańskiej zajmuje bogato rzeźbiony portal północny, będący najstarszym i najwybitniejszym przykładem rzeźby portalowej w Polsce obok realizacji z opactwa w Czerwińsku i nieistniejącego już opactwa świętego Wincentego na Ołbinie we Wrocławiu. Tumski portal powstał w latach siedemdziesiątych dwunastego wieku, a jego antykizująca forma nosi znamiona sztuki północnych Włoch, południowej Francji i Nadrenii. Znajduje się on w północnej ścianie nawy bocznej. Półkolista arkada portalu w postaci wałków archiwolt spoczywa na ustawionych uskokowo i naprzemiennie kolumnach i filarach. Archiwolty i kapitele kolumn zdobione są reliefowymi ornamentami floralnymi i zoomorficznymi. Ponad zewnętrznymi kolumnami portalu widnieją fragmenty rozbudowanej oprawy archiwolt, bloki kamienne z przedstawieniami lwa i gryfa. Portal jest fragmentarycznie zrekonstruowany. Tympanon przedstawia Matkę Bożą z Chrystusem na kolanach w asyście aniołów trzymających krzyż i drzewo życia. Świątynia jest dwuchórową orientowaną bazyliką trójnawową z zachodnim masywem wieżowym bez transeptu. W jej części wschodniej na zakończeniu naw bocznych znajdują się absydy i baszty. Budowla powstała z niewielkich, regularnych ciosów granitowych z wypełnieniem z kamienia polnego połączonego zaprawą wapienną. W jej wnętrze rozdzielają dwa rzędy filarów wspierających arkadowanie o ostrołukowym, spłaszczonym wykroju. Nawa główna przykryta została stropem żelbetowym wprowadzonym podczas prac konserwatorskich w latach pięćdziesiątych dwudziestego wieku, a zasłoniętym w pierwszych latach dwudziestego pierwszego wieku drewnianym stropem. Nawy boczne zwieńczono sklepieniami krzyżowo-żebrowymi. Miejscowo w postaci reliktów zachowały się romańskie sklepienia kolebkowe, krzyżowe, sklepienia konchowe. Nad nawami bocznymi umieszczone są empory otwarte arkadami na nawę główną.
Historyczny wystrój oraz wyposażenie świątyni stanowią kamienne portale, romański i gotycki, kamienna chrzcielnica z szesnastego wieku, płyty nagrobne, epitafia, późnogotyckie drewniane stalle, romańskie polichromie. Zachowały się też pojedyncze deski stropowe pokryte polichromią o motywach roślinnych, datowane na szesnasty lub początek siedemnastego wieku. Unikatem przetrwałym w murach archikolegiaty są dwunastowieczne polichromie z absydy zachodniej. Pod względem rozmiarów jest to największe zachowane malowidło romańskie w Polsce. Wyjątkowa jest także jego apokaliptyczna tematyka, sięgająca tradycji malarstwa karolińskiego. Kompozycja malowidła zbudowana jest z dwóch sfer. Górna przedstawia grupę Deisis, tronującego Chrystusa Pantokratora w mandorli z Najświętszą Maryją Panną i z świętym Janem Chrzcicielem, w otoczeniu tetramorfów. Dolna zaś to postacie dwunastu siedzących apostołów. Polichromie niestety przetrwały w złym stanie. Utraciły pierwotną kolorystykę, a detale i kontury przedstawienia uległy częściowemu zatarciu. Do skarbów świątyni należą ponadto cenne zabytki ruchome, a wśród nich kamienny fragment, prawdopodobnie część ołtarza z dwunastego wieku, z płaskorzeźbionym przedstawieniem Chrystusa Pantokratora.
Jeden z najstarszych w Polsce kielichów z pateną z motywem Manus Dei. Srebrny krzyż z drugiej lub trzeciej ćwierci dwunastego wieku. Pierścień arcybiskupi z ametystem i kilka innych. Zabytki te są obecnie eksponowane w Muzeum Zamku w Łęczycy.
Żywe w średniowieczu na ziemi łęczyckiej legendy i podania dotyczące diabła Boruty związane są także z budową kolegiaty. Jedno z nich mówi, że widoczne na krawędziach ścian wieży wgłębienia to ślady pazurów Boruty, który miał pomagać w budowie świątyni, sądząc, że budulec, który znosi, jest przeznaczony na budowę karczmy. Gdy przekonał się, że został oszukany, a z kamieni, które znosił z okolicznych pól, powstał kościół, próbował kościół wraz z jego wieżami przewrócić.
Elementem zespołu archikolegiaty jest również drewniany kościół pod wezwaniem świętego Mikołaja Biskupa, pochodzący z osiemnastego wieku. Wraz z otaczającym go cmentarzem jest on nierozerwalnie związany z historią i funkcjonowaniem archikolegiaty oraz samej parafii. Po zniszczeniu tumskiej świątyni przez Szwedów w tysiąc siedemset piątym roku i dekrecie reformacyjnym dotyczącym kolegiaty łęczyckiej wydanym przez prymasa Polski Władysława Łubieńskiego podjęto decyzję o jej konserwacji. Postanowiono, że na czas remontu na miejscu starego zostanie wybudowany dla parafian nowy, drewniany kościół. Projekt powstał za sprawą Efraima Schregera, który był głównym architektem odbudowy romańskiej świątyni. Kościół świętego Mikołaja konsekrowano w tysiąc siedemset sześćdziesiątym pierwszym roku, co można wnioskować z napisu fundacyjnego na belce tęczowej świątyni. Co ciekawe, w czasie okupacji hitlerowskiej kościół ten był w Łęczyckiem jedynym czynnym kościołem rzymskokatolickim.
Kościół jest budowlą jednonawową z płaskim stropem o konstrukcji zrębowej, zbudowanej z drewna modrzewiowego w stylu barokowym. Ściany oszalowane, nakryte dwuspadowym dachem pokrytym gontem. Nad nawą kalenica zwieńczona malowniczą drewnianą wieżyczką na sygnaturkę. Nawę od wschodu przedłuża prostokątna kruchta, a węższe prezbiterium z ołtarzem zwrócone jest w kierunku zachodnim, za którym znajduje się niewielka zakrystia. Ołtarz główny z centralnie umieszczonym obrazem świętego Mikołaja w typie ikony z siedemnastego wieku, który być może wisiał niegdyś w łęczyckiej cerkwi noszącej wezwanie świętego Mikołaja Cudotwórcy. Przed prezbiterium dwa osiemnastowieczne ołtarze boczne z obrazami Matki Bożej Niepokalanej i świętego Andrzeja. Można śmiało powiedzieć, że nawiedzenie tumskiej archikolegiaty to niemal obowiązkowy punkt podczas wakacyjnych wędrówek.